Witajcie kochani. Dzisiaj film jest o kobietach, a dokładnie dlaczego kobiety są niefajne dla innych kobiet. I przede wszystkim kobiety, nie mężczyźni, tylko właśnie kobiety powodują, że inne kobiety biegają do salonów medycyny estetycznej, bo chcą się przypodobać tamtym kobietom, bo tak naprawdę w głowach kobiet jest to, jak są oceniane i postrzegane przez inne kobiety. To jest psychologiczny fenomen. Wyobraźcie sobie, że jest spotkanie, na które na, na tym spotkaniu przy jakimś okrągłym stole siedzi kilkanaście osób, w tym mężczyźni i kobiety, po czym do osoby prowadzącej nagle wchodzi drzwiami kobieta, przekazuje jakąś informację i wychodzi. I potem po tym spotkaniu, po tym doświadczeniu zapytano się i kobiet, i mężczyzn, żeby powiedzieli, jak wyglądała ta kobieta, która na chwilę weszła na spotkanie. Okazało się, że mężczyźni zwracali uwagę na inne rzeczy. My, była młoda, nie zauważyłem, nic szczególnego, mnie to tam nie zaintrygowało, byłem zajęty. A jeżeli chodzi o komentarze kobiet, które y, siedziały na tym spotkaniu, one były w stanie wymienić, jaką miała fryzurę, w co była ubrana, ile miała mniej więcej lat, czy była ładna, czy brzydka, czy była umalowana, czy miała umalowane paznokcie i tak dalej. Zobaczcie, kobiety kobietom robią takie rzeczy. To nagranie wzięło się z, z tego, że dzisiaj wpisałam komentarz jednej z celebrytek, a tak naprawdę dwóm, które wykonały fantastyczny taniec, pokazując przepiękne, wysportowane ciała, gdzie spotkały się kobiety z dwóch pokoleń, wyglądały jak siostry bliźniaczki i ten mój komentarz był takim: super wyglądacie, rzeczywiście dwa pokolenia jak bliźniaczki w tym, w tym stylu. Po czym otrzymałam masę różnych dziwnych <laughs> komentarzy i po prostu byłam totalnie zaskoczona, bo myślałam, że kobiety mają już w dużej mierze pewne rzeczy przepracowane. A się okazuje, że wcale nie, że to jest moja iluzja. Że to dostałam komentarze typu, że to jest uwaga kąśliwa, że jednak ze szpilką, że jak to dwa pokolenia, no. I ja się zaczynam zastanawiać, kurczę, dlaczego kobiety wstydzą się swojego wieku? Jak się można wstydzić swojego wieku? No masz tyle lat, ile masz, to się z tego ciesz i rób wszystko, by to, ile masz lat, żebyś czuła się fantastycznie, wewnętrznie, zewnętrznie i tak dalej.
No, czterdziestosześciolatki, bo tam była czterdziestosześciolatka według pana Google i dwudziestosześciolatka. To z czterdziestosześciolatki nie będziesz robić dwudziestosześciolatki, bo po co? Ta czterdziestosześciolatka fenomenalnie się wygląda, jest w ogóle fantastyczną kobietą. Myślę, że ona jest dumna z tego, że ma te czterdzieści sześć lat. Tak domniemam. A ta dwudziestosześciolatka to jak córka. Przepiękna kobieta również. Ale zmierzam do tego, że te liczby nie, nie definiują ciebie, co ty masz w środku. Jeżeli właśnie osoba jakaś mówi do ciebie jakąś krytykę, to zgodnie z ideologią Carla Junga jest tak, że ona mówi to o sobie. Czyli jeżeli do jakiejś osoby ty mówisz, słuchaj, ale mogłabyś schudnąć, to tak naprawdę nie jest o tamtej osobie, do której mówisz, mogłabyś schudnąć, tylko coś masz ze sobą, ze swoją wagą, czego jakiś brak akceptacji swojej wagi, swojego postrzegania, swojego wyglądu. I to są właśnie te niuanse, słuchajcie, więc jak ja dostałam te różne dziwne komentarze, na początku odpisałam grzecznie, ale potem się z tej dyskusji wycofałam, bo no nie, nie naprawisz w komentarzach ludzi. Po prostu nie naprawisz. Oni sami muszą y, zrozumieć, że mają coś do przepracowania ze sobą, ale nie zrozumieją tego, jak nie będą pracować. Koło zamknięte. Dlatego jestem totalnie zaskoczona, że tak proste rzeczy w postaci yy, fajnego wpisu spotykają się z, nie powiem, że z hejtem, ale z takim kąśli, z takimi kąśliwymi uwagami, bo to, to mnie osobiście pokazuje, że kobiety naprawdę mają wiele do przepracowania. I, i cały czas ta cielesność w postaci a nie przyznawaj się do swojego wieku, a przerób się, będziesz super młoda. No, do czego to zmierza? Gdzie jest mental? Gdzie jest akceptowanie siebie? Gdzie postrzeganie siebie jest w pełni, że, że jesteś spełniona, pełna, harmonijna, że właśnie to, że masz tyle lat, jest fantastyczne. Ty nie będziesz dwudziestolatką już. Ty już nią byłaś. Tam byłaś świetna, bawiłaś się, nie wiem, spełniałaś swoje marzenia. Teraz jesteś na innym etapie dojrzałej kobiety i ta dojrzała kobieta czerpie z dojrzałości wszystko. A jeżeli ty udajesz, że nią nie jesteś, bo chcesz być tą dwudziestką, którą też nie jesteś, to kim jesteś? I to jest taka, taka słuchaj, konklu- słuchajcie, konkluzja. Ja jestem po prostu w szoku, że my nadal jako kobiety, mówię ogólnie my, no bo się, jestem kobietą, nadal jest to postrzeganie, że wiek, im starsza, tym gorsza. Im starsza, tym musi być młodsza. Im starsza, to ukrywaj zmarszczki. Im starsza, y, udawaj, że nie jesteś starsza. Nie rozumiem tego.
Co więcej, i przez takie właśnie uwagi te inne kobiety chodzą na te wszystkie zabiegi, upodabniają się do tych młodszych, a tak naprawdę nie są już sobą, zatracają siebie. Zwróćcie uwagę, ile celebrytek jest po jakichś poważnych ingerencjach chirurgicznych. Ja sobie zadaję, ja sobie zadaję pytanie, kim czuje się ta kobieta po tak poważnych ingerencjach? Mówię tu o celebrytkach między innymi ze świata zachodniego, gdzie całkowicie zmieniają im się rysy twarzy, ewentualnie nie przypominają siebie, chociaż w Polsce też już są kobiety, które doświadczają takich zabiegów. I potem jak taka kobieta patrzy w lustro, to kogo widzi? Czy ona widzi siebie, czy ona widzi jakąś iluzję siebie w postaci wyidealizowanej, pięknej twarzy? Kim ona jest? To jest temat, słuchajcie, rzeka. To jest temat związany z poczuciem własnej wartości. To jest temat związany z akceptowaniem dojrzewania rok po roku, czyli przyjmowaniem każdego etapu swojego życia z wdzięcznością i każdy etap ma swoją specyfikę. Co z tego, że ty oszukasz siebie i świat zewnętrzny, że masz, nie masz powiedzmy sześćdziesięciu czy pięćdziesięciu czy czterdziestu lat, tylko udajesz, że masz dwadzieścia. Czemu to ma służyć taka operacja oszukiwania? Bo ty masz czterdzieści lat albo pięćdziesiąt. I fajnie by było, jakbyś powiedziała, ale jestem zajebistą pięćdziesiątką albo a jestem zajebistą czterdziestką, taka jaka jestem. Ja rozumiem jakieś małe korekty, dobrze, ale to, jakie są obecnie zabiegi wykonywane, jakieś faceliftingi, totalne naciągania, zmienianie rysów twarzy. Ja naprawdę nie wiem, co powiedzieć. Bo to jest tak, że to robią osoby, które są nawet w świecie rozwoju. I ja się zastanawiam, po chust im ten rozwój. To co one z tego rozwoju wyciągnęły, skoro nakładają maskę, bo nie są w stanie przyjąć siebie taką, jaką są w pełni. Tak jak podkreślam, drobne korekty, okej, dobrze, chcesz troszeczkę gdzieś tam opóźnić procesy, ale drastyczne zmiany nawet twarzy, rysów twarzy, tylko po to, by być o dwadzieścia trzydzieści lat młodszą i tworzyć iluzję kogoś, kim się nie jest, bo nie jesteś tą dwudziestką, ale też jak ktoś na ciebie patrzy, nie widzi tej pięćdziesiątki czy sześćdziesiątki. I powiem szczerze, że mnie to osobiście Już nie powiem, że martwi, ale to kładzie, kładzie jakby sens rozwoju niektórych osób do śmieci. I powiedziałam, szczególnie jeżeli są to osoby, które pracują z innymi ludźmi, osoby, osoby ze świata też rozwoju, które powinny przejść pełną akceptację siebie, takie, taką jaką jesteś, jesteś idealna, jest to okej. Jeżeli te osoby przechodzą takie procesy i potem nadal pracują z ludźmi, nadal promują zdrowy styl życia, a co to ma wspólnego ze zdrowiem? Bo to jest tak potężna ingerencja w zdrowie, że nie jedna osoba nie mówi o komplikacjach. Więc wracam do tego komentarza mojego. Wpisując ten komentarz, chciałam podkreślić fantastyczność tych dwóch kobiet, jak się świetnie bawią, mimo różnicy wieku, są do siebie podobne, ale to nie wynika z żadnych operacji, tylko z ich ciężkiej pracy nad sobą, nad ciałem, nad mentalem. Ale i tak znalazły się takie, które stwierdziły, że, że nie. Udawajmy, że one mają po dwadzieścia lat. Szczególnie ta starsza. Że to było kąśliwe, bo jak mogłaś napisać dwa pokolenia? Jakie dwa pokolenia? I, i stąd dzisiejszy film, słuchajcie, który wręcz we mnie buzuje, że kobiety robią to sobie same. A potem się dziwić. Mamy, że nie wiem, nastolatki nie akceptują swojego ciała, mają zaburzenia odżywiania, bulimia, anoreksja, popadają w inne stany emocjonalne, które doprowadzają je do depresji, która się ujawnia w różnych, w różnych cielesnych kwestiach, tną się, a już nie wspomnę o tym, że są bardzo wrażliwe na jakiekolwiek uwagi współczesnych swoich rówieśników. I nieraz słyszymy, że skala samobójstw wśród nastolatków jest ogromna w Polsce. Tego po prostu się nie ujawnia. A właśnie te wszystkie rzeczy, które kobiety robią kobietom, powodują te rzeczy. Dlatego ja, patrząc na niektóre y, znane kobiety po bardzo dużych ingerencjach y, z, z zakresu medycyny estetycznej, chętnie zadałabym im pytanie, kim one są? I czy one siebie akceptują takie, jakie są? Dlaczego one nie powiedzą, ile mają lat? Dlaczego to jest wielka tajemnica? Udawajmy, że nie masz tyle lat. To, co na papierze, to tylko ty wiesz. Udawaj, że tyle nie masz lat.
No ale to z drugiej strony to jest biznes, show biznes, żyją z tego, że, że udawają i, i świat się wokół tego kręci. I potem właśnie te niestety nastolatki też zaczynają udawać w swoim świecie, a to udawanie ma krótkie nogi, są potężne konsekwencje psychologiczne właśnie u, u, u dzieci, które mają niedojrzały układ emocjonalny jeszcze, które dopiero poznają świat, a już zaczynają udawać. Więc ten film zakończam słowami: przestań udawać. Po prostu popracuj nad tym, by być autentyczną i nie zajmować się innymi, ale zająć się sobą i poświęcić swój czas, swoją energię na siebie, na pracę nad autentycznością, by pozbyć się udawania. Bo udawanie to trochę jak przypodobywanie się komuś, a jak przypodobywanie, zatracanie autentyczności, czyli nie jesteś autentyczna wtedy. Więc yy, warto sobie postawić pytanie, czy, czy każdego dnia jesteś autentyczna? A jeśli odpowiesz, że nie, to spróbuj dojść do tego, co powoduje, że, za, że odkładasz swoją autentyczność na bocznicę. Jeżeli powiesz na przykład, boję się, uważam, że jestem niedoskonała, to proszę, poszukaj osób, z którymi możesz popracować nad poczuciem własnej wartości. I nie rób tego z kursów online. Poszukaj żywego człowieka, specjalistę, który z tobą popracuje nad tym, byś wzbudziła, odkryła i utwierdziła się, że masz poczucie własnej wartości, jesteś zajebistą osobą, autentyczną, sprawczą i cała siła jest w tobie. Takie osoby to psychoterapeuci, psychologowie, coachowie. Zapraszam do siebie na sesję. Ja pracuję tylko z kobietami. Właśnie jeden z głównych punktów to jest poczucie własnej wartości. I to, że im związki się rozpadają, to te związki się nie rozpadają. Tam poczucie własnej wartości po prostu sieje spustoszenie, a dokładnie brak tego poczucia. Robienie czegoś dla kogoś, a nie dla siebie. I to jest kaskada, yy, kaskada, kochani, kaskada. Dzisiaj już nie będę się rozwodzić, bo ten film nie, nie miałby końca. W każdym razie, drogie kobiety, szukajcie własnego poczucia własnej wartości w sobie i koniecznie, koniecznie pracujcie nad tym z żywym człowiekiem, czyli kimś, kto z tobą jeden na jeden pracuje, żebyś wzmocniła siebie i żebyś zrozumiała, że udawanie nie ma sensu.
Bo w dłuższej perspektywie nic dobrego z tego nie wyjdzie. I tym akcentem zakończam. Zapraszam do siebie na sesję, jeżeli chcesz popracować w moim towarzystwie, odkryć swoją moc, swój potencjał i spojrzeć na swoje życie zupełnie z innej perspektywy. Pozdrawiam Was bardzo gorąco. Monika Tur, Mentiscoach.